Jedna z naszych bardzo, bardzo bliskich znajomych jest kaskaderką na planie filmowym i opowiedziała nam, że pewnego dnia nagrań jedna z aktorek, która również występowała w, w danym filmie, zaprosiła ją na lunch. I kiedy poszły, zaczęły rozmawiać i y, aktorka wiedziała, że jakiś czas temu nasza znajoma obchodziła swoją rodzinę i zapytała ją, jak tam, jak tam obchodziła swoją rodzinę? I, i nasza znajoma jej odpowiedziała, że a, więc y, byłam na mszy świętej u, u pewnych zakonnic, później zostałam z nimi na obiad, one przygotowały mi specjalny talerz, specjalny posiłek. Ja podzieliłam się z nimi, z, z nimi moim tortem urodzinowym, później mieliśmy razem uwielbienie. I ta aktorka tak się wpatrywała i mówi, hmm, ja widziałam, że ty jesteś taką, taką specjalną osobą, że masz w sobie tak dużo radości, że zawsze jesteś taka uśmiechnięta. To pewnie dlatego, że, że jesteś chrześcijanką. I co to są te zakonnice? Bardzo chciałabym je poznać. Więc nasza znajoma mówiła, dobrze, jeśli chcesz, to pewnego dnia możemy, możemy je odwiedzić w zakonie. I, i tą historią chciałam Ci powiedzieć o tym, że bardzo często, ym, chociaż jesteśmy chrześcijanami, chociaż y, wierzymy w Pana Boga, bardzo często jest nam się może do Niego ciężko przyznać w takich okolicznościach bardzo oficjalnych, kiedy rozmawiamy może z kimś ważnym albo jesteśmy w jakimś konkretnym miejscu. Ja Cię chciałam zachęcić, żebyś Ty dawał świadectwo o Chrystusie zawsze i wszędzie, że Twoim sposobem bycia, życia, może Twoimi historiami możesz dawać świadectwo Jego miłości i możesz też poruszać serca innych i co więcej, możesz jakby wpływać też na innych, na innych, którzy może szukają, ale nie wiedzą, jak szukać i gdzie. Więc właśnie tą krótką historyjką chciałam Cię tylko tego, do tego zachęcić. Odwagi w dawaniu świadectwa o Chrystusie zawsze i wszędzie.